Po wejściu na stronę i zalogowaniu się klikamy zamów części, wpisujemy numer części, klikamy szukaj. Czekamy teraz, system kontaktuje się z witem, to chwilkę trwa. Wyskakuje metryczka części, widzimy jej nazwę, ile jest w magazynie głównym, centralnym, cenę i rabat dla danego klienta. Mamy też klik, kliknąć możemy sobie też przycisk pokaż sklep B M W, który przeniesie nas do sklepu B M W. Możemy się tutaj upewnić, czy na pewno o, ten, o tą część chodzi. Mam tu schemat, do którego ta część pasuje i całe, prawda, wyjaśnienia. Jeśli ta część nas interesuje, możemy sobie dodać, dodać do zamówienia. Domyślnie ilość tej części, której zamawiamy, jest jeden. Klikam dodaj do zamówienia, na górze pojawi się szczegóły zamówienia jeden. To jeden oznacza, że jest jeden towar w tym momencie. Tutaj widzę po rozszerzeniu, że jego ilość wynosi jeden. Załóżmy, że pomyliłem się i chcę cztery, to albo mogę tutaj wpisać liczbę, albo suwakiem przesunąć, no na przykład, że chcę tego siedem mieć, a nie jeden. Jeśli przestawię na ilość na siedem i kliknę dodaj do zamówienia, to w moim zamówieniu ilość zmieni się na siedem. No, kolejną część sobie mogę wyszukać. Znalazł się jakiś tam kołek, jego w magazynie lokalnym akurat nie ma, dlatego to jest na czerwono. No i powiedzmy, że chcę te, te, tego kołka ilość sztuk dwie, dodaję do zamówienia. Tu już dwie pozycje mam na zamówieniu i jak rozwinę, klikając w szczegóły, widzę, że mam dwie sztuki, dwie sztuki i siedem sztuk tego wcześniejszej opaski, którą zamawiałem. Jeśli się pomyliłem i chcę zacząć zamówienie od nowa, to mogę kliknąć czerwony kosz, to jest wyczyść zamówienie. Wtedy to zamówienie znowuż jest puste. A mogę sobie znowu zacząć zamówienie, dodać i znowu mam ich sztuk tyle, ile wybrałem, na przykład pięć. Jeśli już skończyłem, moje zamówienie jest kom- kompletne. Na przykład składa się z trzech, trzech sztuk części o, o numerze, o nazwie opaska i pięciu o nazwie kołek. No, widzę tutaj wszelkie wyliczenia netto, brutto, katalogową cenę również podaną, no i wartość brutto do zapłaty i składam sobie zamówienie. Tym przyciskiem zielonym złóż zamówienie, jeśli już jest, jestem pewny, że to koniec. I mam etap składania zamówienia, numer zamówienia, który potem mogę sprzedawcy, dealerowi B M W powiedzieć, że chodzi mi o numer zamówienia na przykład trzydzieści trzy. Ten numer jest indywidualny dla każdego zamówienia.
Widzę jego treść, w, w sensie tabelę z towarami i cenami. Mogę napisać uwagę. Proszę o pilną realizację. I jeśli jestem pewny, że to zamówienie jest już dobre, to klikam wyślij zamówienie do, do dealera. Jeśli zamówienie się poprawnie zapisało, zobaczymy dwa komunikaty na zielonym tle. Jeden informuje nas, że został wysłany automatyczny e-mail z zamówieniem do dealera, drugi, że zapisało się zamówienie pod numerem trzydzieści trzy i jest przekazane do realizacji. W dalszej części dealer będzie, będzie realizował zamówienie, będą nam przychodzić również maile o stanie tego zamówienia.